Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot, szpitalem psychiatrycznym, zawałem cyklicznym. Witam was bardzo serdecznie, Patryk Rojo Rojewski z tej strony, niejaki Szary Czopek, albo Bench V trzynaście, albo Apollo V trzynaście. Horrorek we wtorek, horrorek we wtorek, jako że w sumie w szpitalu już leży któryś tydzień Cry of Fear, nikt sobie nie potrafi z tym poradzić. Reinstalka również e, też niewiele pomogła, które się dopuściłem, także korzystając z waszej, znów dziękuwa, serdeczna propozycji, Mental Hospital Block, coś tam. No ale mniejsza z tym. Czy to typowy Slender? Ekran pokazuje, że niekoniecznie, bo mamy tutaj broń. Pięknie. No to już wyjebałem jeden pocisk, który pewnie okazałby się kluczowym argumentem w sytuacji konfrontacji z kimś, komu w główce trochę się pojebało. Czy jesteśmy w sobie na terenie miejsca, do którego ja już dawno temu powinienem trafić? Zaś razem po uszy w gównie. No powiedzcie, czy jakiśkolwiek inny gościu na polskim YouTubie przeżył więcej z wami niż ja? Medykamenty, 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 nie, medykamenty, medykamenty, kurwa. Następne drzwi. A widzę, że powiedzmy tą średnicę światełka już robią coraz mniejszą w tych grach. W sumie dlatego wypieprzyłem ten pocisk, bo miałem wrażenie, że nie ma wyciągniętej spluwy. Ale jest magazynek. Czy domyślne R? Domyślne R. Okej, o co tu chodzi? Nie zostałem na dzień dobry poinformowany o konieczności zebraniu na przykład, nie wiem, wybierzcie cokolwiek, szesnastu wściekłych, urwanych, odciętych przez psychopatycznego byłego więźnia stanowego penisków. Nie, nic z tych rzeczy. Także nie wiemy generalnie, o co chodzi. O! Kartonowe chickeny, to sobie weźmiemy. What the fuck? Dobrze. Od pierwszych minut interesująco, podoba mi się. Jakieś tam chore, przenikliwe jęki w tle. Dobrze, budują klimat.
Ja pierdolę. Gdybym mniejszy, poczułbym się, że muszę przejść przez ten otwór. Ale pff, dobra, darujmy sobie szukanie sensu w kiblu. <sighs> Okej. Idziemy. Spokojnie. Ostatnio oglądałem horror. Mama się nazywa. Nie powiem, mocne sceny tamtego, fajnie poprowadzone to wszystko. Fajnie klimatycznie się zapowiadający, ale końcówka taka typowa. Żałosna. Ale były tam naprawdę hardkorowe sceny i tak, tak sobie to oglądam. Kompletnie niewzruszony, już po prostu się zweteraniłem. Coraz gorzej po prostu z latareczką. Security. Jakaś strzelba? O kurwa. Telewizory z filmy Ciągnij gumichrupkę. Zerowe odwołanie do L G. Czyli Liż Gongle. <laughs> What? Zaraz, czyli monitor pokazuje wściekłe manekiny albo spetryfikowanych I need a key. No nie, myślałem, że chociaż jedna gra, czego gdzie nie będę musiał niczego szukać. Nie no, latarka mi tutaj niespecjalnie pomaga. Lobotomii? You are ready. What the fuck? You feel watched? Okej. Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnych moich urojeniach. Z tej strony Patryk Rojewski. Dzisiaj znów sobie popierdolimy o rzeczach oczywiście trywialnych. Pływając w rozkoszach truizmu. Dobra, a tak poważnie to nie wiem, skąd ma tą latarkę, ale na pewno nie jest to high-end. Wanna.
Ja pierdolę, co to? Wystrzes... <laughs> Trzy czwarte moich materiałów. Jeb, jeb, jeb. Fuck! Raz Rojo strzelił się przestraszył. No to jest to, to jest sztuka. Zbudować klimacik. Dobra. Idziemy dalej. To... What the... Znaczy tak... <laughs> Protekcyjnie. Przy ścianie. A, to już jest szesnastoletnia nauka. S C P się wie. No pojebało chyba. Ale Rojo, to musisz, tam będziesz musiał iść tam, nie, będziesz musiał. Dobra, to było to coś dziwnego. First aid. Oh yeah, goodie. Jest i kluczyk. Loket. Aha. Cokolwiek się pojawi, to pewnie cały magazynek poleci wesoło. Znam się. Znam siebie. Kurwa. Doktor Miodek był. Doktor Kisielek. Nie mowa tutaj o doktorze Edgarze. A! To nie moja wina, kochanie. Spokojnie, ciesz się, że ona jeszcze nie ma zębów. Another shit in the wall. Dark side of the S. Przecież ja miałem kluczyk ładnie, tak się cieszyłem, że tako fajniusio będzie. To w ogóle coś się pokiełbasiło. Nie mogę biegać, od razu mówię. Tak, tak, wiem, że zginę. Straszną śmiercią. Dobra, dobra, dobra decyzja.
To była lipka pipka. Tutaj te schody. No to dobra, to kluczyk niewiele mi dał. Ale ja miałem kluczyk, no ale... Czy to do czegoś innego kluczyk? Rojo, żeby dodać ci odwagi, informujemy, iż właśnie wkraczasz w rejon izolatek. Have a nice day. Okej, natrysk. Na szczęście <laughs> nie ma ani jednego potencjalnego oprawcy, który aż czeka, gdy upuścimy mydełko. A już na pewno czuję, że it's his fucking lucky day, kiedy akurat upadnie nam mydełko w płynie. Z tyłu ktoś rzuca pięć złotych na podłogę i od tyłu. Oj, co ty pierdolisz? Wiedziałem, w kiblach zawsze jest mrok. W każdej możliwej w kiblu w tego typu grze jest mrok. Starający potwór, albo właśnie otwierające się drzwi. A zresztą. Dobra, idziemy dalej. Dobra, tu lipka generalnie. Niewiele. Także schodzimy niżej. Sweetaśnie. Kurde. Was naprawdę pojebało z tymi poleceniami już do reszty. Okej, to powiedzmy taki lokacyjny screamerek już był, tak? Czyli mogę odejść? Bardzo proszę. Bardzo proszę. Będę patrzył pod nogi, bo tylko tu zatrzymuje się snop światła. Ale opuszczony dawno temu, w czternastym wieku, zamknięty szpital dla psychicznie chorych. Czy na pewno chcesz tam wejść? Jasne! O niczym innym nie marzę. Okej.
Wow! <laughs> No to się udało! Też odnosicie wrażenie, że gra ciut mogłaby być dłuższa, ale tak to jest, że czasem mam ochotę dłużej pobłądzić, częściej, bardziej się wystraszyć, niż od razu przejść jakąś grę, bo gdybym masterował wszystkie te horrorki, to trwałyby one półtorej minuty. Póki co, no kilka mocnych momentów w tle było, polecenie jak najbardziej e, trafne, a gierka jak najbardziej godna znalezienia się w Horrorek we wtorek, którego autorem był jak zwykle Patryk Rojo Rojewski. Dziękuję wam przeserdecznie i do jutra, kochani. I mam nadzieję, że chociaż minimalnie, tak jak ja, posrani. Trzymajcie się, serdeczna tarcza. Hejos.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.